Przygotowałam zestaw narzędzi. A wydaje mi się, że są profesjonalnie dobrane. I spróbuję teraz rozłożyć jeden z tych elektronicznych papierosów. Może zacznę od tego. Metalowy, końcówka plastikowa, kawałek gumy. Zobaczymy. Ja tutaj zacznę od góry. Może, o, udało się. O, okej. Dobra. Mamy tutaj, co my tutaj mamy? Mamy tutaj różne plastiki i mamy gumę. Mamy tutaj też kawałek metalu. Czy ja jestem się w stanie dostać do tego metalu? Z tego wyciągnąć? Chyba tak. Tu mi się uda. O, niestety nie. Udało mi się troszeczkę. Że powinno być to prostsze. Tam jest metalowa rurka i metal i plastik powinny być recyklowane osobno. Jest tutaj. Co ja tutaj mam? Tutaj mam jeden rodzaj plastiku. Chyba mam tu metal, ale nie jestem na sto procent pewna. Mam tu... Czy to jest guma? Nie, to są... To jest znowu element złożony z dwóch różnych rodzajów plastiku. Spróbuję dobrać się do tych kluczowych elementów, czyli akumulatora. Udało się. Udało się. No i zobaczcie. Mamy tutaj dużą baterię, mamy tutaj przewody. Mamy tutaj. Dobra. Dobrze, to już prawie. To jest tak zgrzane. Już wyobrażam sobie zakład, który to robi. To jest absolutny koszmar, jeśli chodzi o a, przetwarzanie odpadów. I udało się. Udało się. Wyciągnęłam z jednej strony. Dobra, ja się poddaję. Spróbujmy z tym. Wygląda jak marker. A wyobraźcie sobie kilka takich kolorowych markerów w piórniku u swojego dziecka. Naprawdę nie zorientujecie się najprawdopodobniej, że to nie jest pisak. Po prostu. Ciekawe, czy teraz to się samoistnie nie zapali, szczerze mówiąc. O, co my tu mamy? No, ładnie jest to wszystko sprasowane. Znowu, zobaczcie, ile to jest różnych materiałów. To jest jakiś szkło, plastik. Plastik. Tu jest coś, jakaś Coś. Nie jest to guma, nie jest to wata, nie wiem, czym to jest, szczerze mówiąc, ale nie chcę już tego trzymać. Tu są o, kolejne elementy. Dobra. Nie, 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 to jest jakoś cudne. No dobrze, tutaj mamy znowu. Tu mamy dwa rodzaje plastików, wy tego pewnie nie widzicie, ale to jest nałożony taki przezroczysty plastik na ten czerwony, czyli każdy z tych plastików powinien być inaczej e, przetwarzany. Jeden jest bardziej miękki i elastyczny, drugi jest twardszy. To jest problem. Ale to ja się części. Bo tutaj znowu mam te metalowe. I to jest bardzo straszne. Nie, nie wychodzi mi. Ale jestem zawzięta, ponieważ bardzo chcę być dobrą obywatelką i w odpowiedzialny sposób podchodzić do segregacji śmieci. Dobra, udało mi się. Nie róbcie tego w domu, wiecie? Dobra. Okej, czy uda mi się tutaj na przykład ten przewód rozłączyć od tej... Tutaj jest jakaś taka taśma, udało mi się wyciągnąć przewód, ale tutaj są... To jest chyba tak wygląda, jakby to był płatek metalu przyklejony do folii. Um, nawet mi się to uda rozłożyć, tylko muszę to ręcznie rozkleić. Czyli widzicie, ile tu jest różnego rodzaju elementów. Nadal mam tutaj te kluczowe, tak, do rozłożenia. O! Dobra. Zaczęło się coś iskrzyć. Poszedł dym. Więc e, tutaj niestety może się okazać, że jeżeli to się zgniecie, to po prostu się zapali samo z siebie. No dobrze, słuchajcie, tu powinniśmy zrobić jeszcze kilka kroków. To powinno być rozmontowane, tutaj powinny być usunięte te metalowe kawałki i tutaj powinny być usunięte te przewody, powinna być usunięta cała owijka. Ja się boję tego zrobić w tej chwili, a ponieważ to już zaczęło przed chwilą, wiecie, jest rozmontowane już ładowanie, ale ponieważ to ścisnęłam, zaczęło się palić. Wyobraźcie sobie, że nie wiem, upada to na drogę, samochód potem przejeżdża, cokolwiek po prostu powoduje, że to się zgniata. I mamy natychmiastowe, e, bardzo duże prawdopodobieństwo pożaru. To jest niemożliwe do rozłożenia. Nie dość, że nie wiemy, co w środku jest, nie dość, że jest to najprawdopodobniej bardzo toksyczne, to jeszcze nie jesteśmy w stanie tego skutecznie wyrzucić.